Tydzień temu zaczęliśmy sobie taki nowy cykl kazań. Z Konradem zatytułowaliśmy go sobie jako Rozproszenie. I zaczęliśmy omawiać sobie różne przyczyny rozproszenia w naszym życiu, tak? Że czasami, czasami, czasami chcemy być skupieni jako, jako dzieci Boże, jako chrześcijanie, chcemy być skupieni na, na Bożych sprawach, na Bożych rzeczach, ale czasami przychodzi to rozproszenie i, i omawia, omawiamy sobie w tym cyklu takie różne powody, przyczyny, różne źródła tego rozproszenia, jakie mogą się w naszym życiu pojawić. I tydzień temu rozmawialiśmy sobie o takim pierwszym, o takim, takim pierwszym źródle tego, czyli o podziałach, tak? Powiedzieliśmy sobie, że skąd mogą brać się te podziały, czyli te podziały mogą się brać z jakiejś różni, przede wszystkim z jakiejś różnicy zdań i tego, że nie potrafimy razem, wspólnie gdzieś, gdzieś tam pogadać o tym, podyskutować, tylko że zaweźmiemy się na tym, na tym swoim zdaniu, na tej swojej opinii i teraz wszyscy myślą, muszą myśleć tak jak ja. Jaki jest tego skutek? Skutek jest, powiedzieliśmy sobie, że skutek jest tego taki, że, że ten podział prowadzi do stopniowego wyniszczania, a na końcu rozpadu, rozpadu kościołów, państw, rodzin, innych instytucji czy organizacji, czegokolwiek, w ogóle, w ogóle społeczeństw, gru, różnych grup ludzi i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie przy, przytoczyliśmy ten fragment z Ewangelii, gdzie Jezus powiedział, że żadne, króle, że żadne królestwo, jeżeli jest podzielone, nie może się, nie może się ostać. Tak? I powiedzieliśmy sobie, jak, jak temu zapobiec. A jak temu zapobiec? Tutaj przyto, przytoczyliśmy sobie wypowiedź, która, która jest najczęściej przy, przypisywana właśnie Augustynowi z Hippony, znanemu też jako świętemu Augustynowi, czyli że w sprawach najważniejszych jedność, w drugorzędnych wolność, a we wszystkim miłość, tak? A więc we, we, według tego, według tej maksymy, według tego powiedzenia powinniśmy przede wszystkim usiąść, usiąść wspólnie i wspólnie zastanowić się, które rzeczy są tymi najważniejszymi, do, co do których musimy mieć zgodność i co do których musimy mieć jedność. Ale według tej maksymy są też rzeczy, co do których wcale nie musimy mieć, yy, mieć tego samego zdania, myśleć w ten sam sposób, tak? I to, i to trzeba sobie rozróżnić, co jest dla nas tym, co uważamy za te rzeczy najważniejsze i co uważamy za te rzeczy drugorzędne. Powiedzieliśmy też sobie, że to wymaga też odłożenia na bok na chwilę swoich racji, swoich argumentów i po prostu wysłuchania innych, in, innych opinii, innych argumentów, żeby po prostu, żeby się znowu nie, nie, nie pokłócić, żeby znowu się nie, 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 nie zaogniać tego spo, sporu, ale go powoli deeskalować i dojść do jakiegoś może kompromisu, może do, jakiej, do jakiejś wspólne, wspólnej opinii, wspólnego stanowiska, tak żeby właśnie osiągnąć tą jedność. I o tym sobie po, y, powiedzieliśmy tydzień temu i dzisiaj ja będę kontynuował temat rozproszenia i omówię kolejny, powiemy sobie o, kole, o kolejnym takim źródle takiego rozproszenia w naszym życiu chrześcijańskim. I jak, jak zastanawiałem się nad tym, jak go e, ładnie, zwięźle ubrać w słowa, ten, ten, to źródło, to tak naprawdę nic nie wymyśliłem, więc może po prostu od razu przejdźmy do słowa. <laughs> Bo, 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 wtedy, bo wtedy, wtedy wszystko się po prostu wyjaśni. Więc przejdźmy sobie do drugiego Tymoteusza, do drugiego rozdziału, wersety trzy i cztery. I tam mamy napisane tak. Znoś trudy, jak dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Nikt, kto pełni służbę żołnierską, nie wikła się w sprawy tego, świa- tego życia, aby podobać się temu, który go powołał na żołnierza. Również jeśli ktoś staje do zapasów, nie otrzymuje korony, jeśli nie warczy prawidłowo. I to jest fragment, od którego dzisiaj zaczniemy i na którym będziemy bazować. I tutaj widzimy już drugi powód takiego rozproszenia w naszym życiu, który tutaj został nazwany jako wikłanie się w sprawy tego życia. I zanim zaczniemy, przejdziemy do jakichś konkretnych wniosków z tego fragmentu, najpierw chciałbym wytłumaczyć, o co chodzi dokładnie z tym wikłaniem się spraw tego życia, czym są te sprawy życia, o których pisze tutaj Paweł. Albo może jeszcze inaczej, zaczniemy sobie, omówimy sobie szerszy kontekst tego, co tutaj Paweł pisze. Otóż Paweł w tym w momencie, w którym pisze ten list, drugi list do Tymoteusza, to jest najprawdopodobniej ostatni list, jaki, jaki Paweł napisał. On to pisze, on to pisze w więzieniu i najprawdopodobniej on pisze go w parę miesięcy przed swoją śmiercią. I w tym liście daje ostatnie gdzieś tam wskazówki Tymoteuszowi, który w tym momencie jest biskupem w kościoła w Efezie. Daje mu ostatnie wskazówki, jak ma głosić, jak ma nauczać, jak ma służyć temu kościołowi. I też żegna, w tym liście żegna się z Tymoteuszem. Prawdopodobnie nie wiemy, czy on potem go, czy potem jeszcze się zobaczyli, czy, czy jeszcze nie, więc możliwe, że, że się nie zobaczyli już. Tak więc to jest, prawdopodobnie to jest ostatni w ogóle, ostatni, osta, ostatni komunikat, ostat, ostatnia wiadomość, jaką jak w ogóle Tymoteusz dostał kiedy już, już potem od Pawła. I tutaj, i właśnie w tym kontekście Paweł pisze do, Tymo, do, do Tymoteusza, daje mu wskazówki jako temu liderowi, jako przywódcy tego kościoła. Znoś trudy jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. I mówi mu o tym, że właśnie, że nikt, kto pełni służbę żołnierską, nie wikła się sprawy tego życia. I teraz czym, przejdźmy do tego, czym są te sprawy tego życia. Otóż tutaj w Grece pojawia nam się tak, takie wyrażenie, to jest pragmatia ho bios. I jak sobie sprawdziłem, co, co oznacza to wyrażenie, to pokrótce mógłbym powiedzieć w ten sposób, że to są zajęcia, aktywności, sprawy i troski związane z, z życiem cywilnym w przeciwieństwie do życia wojskowego. Czyli, e, czyli, czyli mamy sobie cywili i mamy wojskowych. Cywile żyją jakimś swoim życiem, oni, oni nie biorą w razie jakiejś wojny, w jakiejś walki, nie biorą udziału w wojnie, zazwyczaj, zazwyczaj albo sami uciekają, albo, e, albo gdzieś tam są wywożeni z linii frontu, tak żeby byli bezpieczni. Więc oni, więc oni ży, żyją pewnym sposobem życia, przejmują się, róż, Zajmują się zupełnie innymi rzeczami, przejmują się zupełnie innymi rzeczami, in, mają inne priorytety niż żołnierz. Żołnierz, który w razie, w razie wojny, w razie jakiegoś niebezpieczeństwa dla, dla, dla kraju, dla, dla obywateli tego kraju, musi zamiast uciekać, nie może uciekać, ale musi, musi, musi być gotowym do tego, że pójdzie na front, pójdzie na pierwszą linię i będzie walczył. Więc on, więc on siłą rzeczy, on musi mieć zupełnie inne priorytety, musi mieć zupełnie inne zajęcia, zajmuje się zupełnie innymi rzeczami i zupełnie inne rzeczy uważa za ważne niż cywil. A więc te sprawy, te, te sprawy tego życia to są sprawy, którymi zajmują się cywile. I dlatego Paweł pisze, że, że kto pełni służbę żołnierską, jest żołnierzem, nie może zajmować się sprawami cywilnymi, bo on jest żołnierzem, on musi mieć inne priorytety. A więc tutaj takie pytanie, wokół, wokół, wokół czego... Krę, krę... Myślę, że to jest takie pytanie, na które każdy z nas musi sobie odpowiedzieć samodzielnie. Wokół czego kręci się moje życie? Bo też tak zastanawiam się, czym, czym, czym w takim razie zajmują się cywile. Najczęściej cywil, cywile i tak sprawy z tego świata skupiają się wokół zaspokajania swoich, naszych, naszych potrzeb, czy to, czy to, czy to materialnych, cielesnych, tak? Czy to emocjonal, czy to emocjonalnych, czy to duszewnych, różnych naszych potrzeb. Po, pod tym kątem żołnierze są trochę uprzywilejowanej pozycji, ponieważ oni te wszystkie rzeczy mają zapewnione już przez państwo, przez armię. Mają zapewniony żołd, mają zapewnioną, w naszym kraju mamy dla, żołnie, dla służb mundurowych mamy wcześniejszą emeryturę. Wszystko, wszystko mają zapewnione, więc nie muszą się tym wszystkim zajmować. I tak samo Słowo Boże mówi, że, że my też, kiedy jesteśmy właśnie żołnierzami Jezusa Chrystusa, my też mamy to wszystko w Chrystusie zapewnione. I otwórzmy sobie drugi Piotra, rozdział pierwszy, werset trzeci. Tych fragmentów jest, jest, jest więcej, ale ja wybrałem dwa fragmenty, które o tym mówią. Pierwszy właśnie to jest z drugiego Piotra. I tam jest napisane tak. Łaska i pokój niech się wam pomnożą przez poznanie Boga i Jezusa, naszego Pana. Jako że Jego boska moc obdarzyła nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał do chwały i cnoty. A więc widzimy, że ten, który nas powołał do chwały i cnoty, obdarował nas już wszystkim, co jest nam potrzebne do życia, a więc wszystkie rzeczy materialne, zaopatruje nas we wszystko, co jest nam potrzebne do, tutaj do, po prostu do przeżycia na tym świecie, tak? I do pobożności, a więc nie tylko do tego, żebyśmy jakoś przeżyli to życie, żebyśmy, żebyśmy żyli pobożnie, zgodnie z Jego wolą i żebyśmy byli w stanie swobodnie pełnić dobre uczynki, o czym też jeszcze będziemy mówić za chwilę. O tym mówi też Jezus. Ja tutaj przyto- przytoczę fragment z Mateusza z szóstego rozdziału, wersety trzydzieści jeden i trzydzieści, do trzydziestu trzech, do trzydziestu trzech. Nie troszczcie się więc, mówiąc, cóż będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo w co się ubierzemy, bo, to bo o to wszystko poganie zabiegają. Wie bowiem wasz Ojciec Niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Zobaczcie, tutaj dokładnie, dokładnie jest powiedziane to, co ja teraz powiedziałem, tak? Cywile, czyli poganie, którym my głosimy Ewangelię, który, o których my walczymy, cywile troszczą się o sprawy tego życia, bo muszą, oni nie mają tego zapewnionego. Ale co mówi Jezus? Wie Ojciec, czego wy potrzebujecie, więc nie musicie się za, sami, sami się o to, o, o to przejm- tym przejmować, nie musicie się sami tym zajmować. Nie musicie się o to martwić. On już wam to wszystko zapewni. To wszystko będzie wam dodane, ale szukajcie króle, najpierw Królestwa Bożego. Przede wszystkim to jest wasz priorytet. Niech to będzie waszym priorytetem. Szukajcie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Nawet z tego, co pamiętam, słowo greckie, które tutaj jest powiedziane, że tutaj jest przetłumaczone jako dodane, ono, ono bardziej oznacza, on po prostu jest wam dane. Podsumowując ten fragment. Uwikłanie się w sprawy tego świata polega więc na pogoni za, spoko- za zaspokojeniem własnych potrzeb, właśnie w sytuacji, kiedy, kiedy pomimo tego, że mamy to zapewnione przez Boga, my dalej, my dalej szukamy, sami próbujemy sobie to zaspokoić. Bóg, Bóg jest dżentelmenem. On nie, on nie będzie, on, jeżeli, jeżeli my próbujemy robić po swojemu, on często, on często nam, nam w tym nie przeszkadza. On, on tylko po prostu czeka, aż, sa, aż sami często zorientujemy się, że te nasze, wysi- że te nasze wysiłki idą po prostu w złym, w złym kierunku. Bo się na, nacha, namachamy, namachamy, namęczymy się, namęczymy, potem, potem się okazuje, że, że zamiast, zamiast po prostu pełnić wolę, wolę Bożą w wolności od tego wszystkiego, to my, to my nie mamy w ogóle na to siły. To jest właśnie pogoń za zaspokojeniem własnych potrzeb. Kiedy przestajemy właśnie ufać Bogu, że On nam to wszystko zapełni. I przez, przez to, jak się tak właśnie na, na, namachamy, nachapiemy, to nie mamy już siły i, prze, i przez to zaniedbujemy służbę, którą Bóg ma dla nas, o czym też będzie, będę za chwilę jeszcze mówił. A więc to jest pierwszy punkt, na czym polega uwikłanie się w sprawy tego świata. A drugi punkt, jaki sobie tutaj wypisałem, to jest nadmierne angażowanie się emocjonalne w sprawy niezwiązane z pełnieniem służby dla Boga. I są różne takie tematy. Taki ch- chyba najbardziej, jak obserwuję trochę to nasze środowisko chrześcijańskie, taki, taki, taki obszar, w którym ja najczęściej, naj, najczęściej to widzę, to jest na przykład polityka. Kiedy, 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 kiedy na różnych forach, jak sobie czasami czytam na, czytam na Facebooku, w różnych grupach, chrześcijanie spierają, spierają się, kto powinien być prezydentem. To trochę, trochę, trochę to, co ostatnio też Konrad y, wspominał. Kto powinien być prezydentem, albo y, jakie, powinny, jakie, jakie powinno być nasze stanowisko wobec tego, albo wobec tamtego. Myślę, że nie ma problemu z tym, że, że rozmawiamy o takich rzeczach, tak? Że, że dyskutujemy, tylko mam wrażenie, że bardzo często wymyka się to z, z ram takiej merytorycznej dyskusji, gdzie szanujemy odmien, odmienne zdanie, odmienne opinie, ale zaczynamy się angażować Angażować swoje serce, angażować swoje emocje, że musi być właśnie tak. I, i często przez to nie potrafimy się pogodzić, że ktoś może mieć, może mieć inną opinię. I, i angażujemy się w takie spory emocjonalnie, poświę- przez to poświęcamy też na to czas i znowu zaniedbujemy służbę w Bożej Armii. Więc dobrze, powiedzieliśmy sobie, na czym polegają teraz sprawy tego życia, jak, na czym polega to życie cywilne, w tym obrazie, jaki nam tutaj Paweł narysował, to na czym, na czym polega ta służba wojskowa? Bo powtórzmy jeszcze raz, że nikt, kto pełni służbę żołnierską, służbę wojskową, nie wikła się w sprawy tego życia. Więc na czym to polega? I po pierwsze zadałem sobie pytanie, po co my w ogóle tutaj jesteśmy? Jaki jest nasz cel tego, że jesteśmy tutaj na ziemi? Okej, przyjęliśmy Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i jako naszego Zbawiciela. Wiemy, że, mamy, że, że w Nim mamy już zbawienie, mamy, mamy to zagwarantowane, mamy też pieczęć Ducha Świętego w naszych sercach, który, który jest gwarantem tego, tego zbawienia i życia wiecznego. To po co my jeszcze jesteśmy tutaj na ziemi? Dlaczego Bóg jeszcze nie zabrał nas do siebie? Nie wiem, czy się kiedyś nad tym zastanawialiście. Co jest celem istnienia Kościoła tutaj na ziemi? Jak się nad tym zastanawiałem, przy, przyszedł mi fragment z Mateusza dwudziestego ósmego rozdziału, sama końcówka tej Ewangelii, i będę czytał od osiemnastego wersetu. Wtedy Jezus podszedł i powiedział do nich: dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Amen. A więc jaki jest cel istnienia Kościoła, czyli nas wszystkich tutaj na ziemi? Głoszenie Ewangelii ludziom, którzy jeszcze nie znają Pana. Uczenie ich bo, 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 Bożych prawd, Boży, Bożych przykazań, pokazywanie im w ogóle całym, sob-, całym, całym sobą, jaki jest Bóg. My tutaj na ziemi jesteśmy obrazem Jezusa Chrystusa. Powinniśmy być obrazem Jezusa Chrystusa. Dlatego tak często mówimy, że, że, że powinniśmy upodabniać się do Niego, żeby inni ludzie, widząc nas, widzieli, jaki jest Chrystus. Jaki On ma stosunek do nich. I to jest, i to jest taki, i to jest też, żebyśmy, i to, i to jest pierwszy taki aspekt y, służby Armii Bożej, czyli Kościoła. Właśnie walka o, o ludzi, o ludzi niezbawionych. Ale w, ra, w ramach ar, tak jak, tak jak mamy ziemskie armie i w tych armiach są, ka, każdy pełni swoją funkcję, każdy ma jakąś rolę do odegrania. Nie ma tak, że każdy żołnierz robi, robi wszystko i każdy żo- żołnierz robi dokładnie to samo. Mamy, mamy piechotę, mamy marynarkę, która zajmuje się czymś, czymś innym. Mamy lotnictwo, które, które, które bardziej specjalizuje się w walce powietrznej. Mamy różne dywizje pancerne, które bardziej zajmują się obsługą czołgów.
mamy artylerię. W końcu nad tym wszystkim, nad, nad tym wszystkim panu, panuje dowództwo, które też nie, nie tyle bierze udział aktywnie w wojnie, co, co planuje strategię. A więc każdy, każdy w wojsku ma swoje zadanie do wykonania. I tak samo my, to nie jest tak, że my zajmujemy się wszystkim, tylko my też mamy, swo- mamy swoje konkretne zadanie do wykonania, wyznaczone nam od samego początku przez głównego dowódcę. I o, i o tym mówi nam list do Efezjan, drugi rozdział, dziesiąty werset. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg wcześniej przygotował, abyśmy w nich postępowali. A więc Bóg już, już wcześniej, jak nas stwarzał, od razu przygotował nam konkretne rzeczy, konkretne, konkretne dobre uczynki dla każdego z nas indywidualnie. Przygotował nam dobre, kon- konkretne rzeczy, które, które chce, żebyśmy wykonali w ramach, w ramach naszej służby wojskowej, w Jego armii. Tak, te dobre uczynki, które, o których tutaj pisze Paweł, w ogóle te uczynki to jest z greckiego słowo ergon i, i oznacza zajęcie, zatrudnienie, pracę, dzieło. Czyli to nie jest, nie jest do końca tak, jak często się to przedstawia, że, że dobre uczynki to są no, jakieś dobre, dobre rzeczy, które my musimy robić. To są, do, to są dobre rzeczy, ale to są bardzo konkretne dobre rzeczy, te, te konkretne dobre rzeczy, które Pan tobie indywidualnie wyznaczył do zrealizowania. A zatem Bóg stworzył każdego człowieka z zamiarem dania mu później konkretnego zajęcia, konkretnego dzieła do, do zrobienia. Taka jeszcze mała dygresja, myślę, że powinienem o tym powiedzieć, jak w ogóle, jak w ogóle rozpoznać to, no bo może, to może się pojawić takie pytanie, to co, co, co w takim razie ja mam zrobić, skąd mam wiedzieć, co ja mam zrobić, tak? I myślę, że przede wszystkim taka, taka najważniejsza rzecz, jaką powinniśmy robić, żeby się tego dowie, żeby się tego dowiedzieć, żeby w każdej chwili naszego życia wiedzieć, co w danym momencie mamy zrobić, to jest po prostu trwać w relacji z Nim. Trwać w relacji z Ojcem, uczyć się słuchać Jego głosu, bo jak będziemy, będziemy trwać w, jego, w relacji, będziemy uczyć się, w jaki sposób On do nas przemawia, w jaki sposób On do, do każdego z nas mówi. I potem jak będziemy, będziemy pójdziemy, pójdziemy gdzieś i, i nawet, nawet może nie będziemy się specjalnie koncentrować, będziemy skoncentrowani na jakichś innych rzeczach, nie wiem, na pracy, bo jesteśmy w pracy, poszliśmy do pracy, zajmujemy się sprawami związanymi z pracą, ale nawet, nawet w takich sytuacjach będzie, pojawi, pojawi się jakaś sytuacja i Duch Święty coś będzie nam już mówił i będziemy w stanie lepiej, łatwiej odebrać to, co On mówi i zrobić to, co, to, co On w danej, w danej sytuacji do, od nas pragnie. Też w liście do Filipian w drugim rozdziale jest napisane, że, że Bóg jest sprawcą chcenia i wykonania wszystkiego zgodnie z Jego wolą. Czyli jeżeli jest, czyli jeżeli On coś chce od nas i, Jak, jak, Jego wolą jest, żebyśmy coś zrobili, On też w nas wzbudzi pragnienie do tego, żeby, żeby, żebyśmy, żeby to zrealizować. A nie tylko pragnienie, ale da nam też możliwości, okazję, otworzy nam drzwi ku temu, żebyśmy zrealizowali Jego wolę. Dobrze, i to taka, taka, taka była moja, e, taka była moja dygresja. I tak już przejdę, przejdę powoli do podsumowania tego co, tego, co sobie dzisiaj powiedzieliśmy. A więc obok podziału kolejnym powodem rozproszenia w naszym życiu może być uwikłanie w sprawy niezwiązane z celem naszego życia, jaki Bóg dla nas przygotował. Bóg zaspokaja nasze potrzeby, dzięki czemu my nie musimy się martwić o, nie musimy się skupiać na tych, na tych ziemskich rzeczach, na, na zaspokojeniu naszych potrzeb, bo On już nam to wszystko, On nam już to wszystko gwarantuje. Zadaniem naszym tutaj na ziemi, jako Kościoła, jest przyprowadzanie ludzi do Jezusa. Jest pokazywanie, demonstrowanie im całym sobą, jak, jaki jest Bóg, jaki jest Chrystus. I nauczanie ich y, prawd Bożych. Że, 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 że może, nie wiem, zabieramy, jakby ktoś, ktoś, może, ktoś może się oburzyć, że, że dlaczego ja, ja mam żyć w taki sposób, ale słuchajcie, doświad, doświadczyliśmy wszyscy tego, że taki właśnie sposób życia, jaki, jaki Chrystus nam proponuje, jaki Chrystus od nas oczekuje, jest właśnie dla nas najlepszy, tak? Myślę, że każdy z nas tego doświadczył. Tylko ludzie na, na, na zewnątrz jeszcze tego nie rozumieją. I czwarty punkt tego podsumowania, jaki sobie tutaj wypisałem, że w ramach tego zadania każdy, każdy chrześcijanin, każdy z nas ma wyznaczoną przez Boga misję, do której wykonania został stworzony.